Siemano, z tej strony Kuczyka, to jest kolejny już piąty albo szósty odcinek z Minecarfta na modach i jestem dzisiaj znów w Netherze, oczywiście ubieram się i wyglądam jak jakiś, nie wiem co. I lecimy dzisiaj znowu zwiedzać Nether, nasz kochany. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku strasznie dałem, znaczy w sumie dwa razy zginąłem. Ale te dwa razy to jest naprawdę masakrycznie dużo jak dla mnie, bo ja praktycznie w Minecrafcie, no znaczy w Minecrafcie ogólnie ciężko mi zginąć. Zawsze jestem dobrze nafilowany. Dobrze, dobrze jestem zawsze przygotowany. Dlatego dziś teraz sobie, sobie wziąłem e, sześć e, złotych jabłuszek, hel, e, helów tak zwanych, czy tam healów jakoś tak. Ale mało, mało, ale zawsze coś, jak będę potrzebował, e, dużo szybciej e, tego. Będę miał mało tego życia, to zawsze będę mógł sobie to życie jakoś yy, powiększyć, nie? Znaczy, no w sensie, no żeby szybciej się załadowało. I wiem, czego nie wziąłem. Nie wziąłem łuku. Na mapce widzę, ale tutaj nigdzie nie widzę. Jak pamiętacie z ostatniego odcinka, yy, te pająki takie, te, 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 co dają te, yy, te rzeczy takie, znaczy no te, te coś. Wow. To one naprawdę dają ciekawe te rzeczy i myślę, że mi się przydadzą te rzeczy. Naprawdę. Naprawdę. Kurde. Znowu to wielkie gówno to strzelające ognistymi strzałami gówno. O. Muszę tu przyjść później. Dlaczego on ma moje rzeczy?
Ja nie mam szans go teraz tak pokonać. Muszę wrócić do domku. Nie, nie będę robił cięcia. Bo to też w sumie jest ciekawe. Co teraz robię? Hmm, pomyślmy. Mieczyk diaksowy? Nie, szkoda diaksów. Zrobię sobie jakiś inny. Zrobię sobie zielony mieczyk. Wątpię, że przeżyję teraz, ale może dam radę. Ale w co bardzo naprawdę wątpię, bo to jest masakryczne gówno. To jest taki wielki shit, że większego już się nie dało zrobić. What the fuck? Straciłem moje rzeczy w tym momencie. Tak czuję coś. Nie, są. Jezu. Już się przestraszyłem. O nie! Naprawdę zaraz padnę. No spoko, ale gdzie jest mój Shikaks?
Nie. Nie mówcie, że spadł. O kurde. Fuck off. Dobra, ziomeczki. Polecimy sobie tam. I z... Ziomeczki, jesteśmy po krótkiej przerwie. Jesteśmy po krótkiej przerwie i zaraz będę kończył chyba odcinek, bo e, wyjeżdżam. Ale spokojnie, odcinki się będą pojawiały chyba. Chyba dosyć często. Mm. Po prostu, ziomeczki, ostatnia trzy, no to teraz jest ten, no na razie taki odcinek. No, także ten. Yy, tak. Nagrywam te odcinki wszystkie wcześniej, aby na moim wyjeździe yy, móc je wrzucać. Nagrywam ten odcinek dwudziestego drugiego lutego. I dzisiaj wyjeżdżam. Coś mało potworków jest, ale no git jest. Dzisiaj wyjeżdżam, więc życzę wam miłych ferii i do zobaczenia w kolejnych odcinkach, które myślę, że pojawią się po feriach już. Siema!